Pewno czeka nas mnóstwo emocji.
Towarzyski Polska-Niemcy. Oto przed Państwem hymny obu państw. A teraz czas na składy. Polska, 12 Artur Boruc, trójka Komorowski, piątka Glik, czwórka Szukała, 20 Piszczek, 16 Błaszczykowski. Niemcy. Pierwszy gwizdek i rozpoczynamy przy piłce Niemcy.
Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę tego spotkania. No, może być groźnie. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Sędzia nie gwizdże, chyba będziemy mieli dośrodkowanie. I za chwilę rozpoczniemy od bramki.
Szukała, Szukała, stracił piłkę.
Czy to wykorzysta?
Proszę Państwa, czy będzie gol dla Niemców?
Uderza!
Nie, Artur Boruc, kapitalna interwencja.
No, brawa za tę obronę. Znakomicie to zrobił. Widziałem już piłkę w siatce. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Rzut rożny dla Niemców.
Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował. Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać. Ależ to było groźne, ale obrońca na posterunku.
Ariel Borysiuk. Zagrywa do nie.
Gündogan.
<laughs>
Łukasz Piszczek.
Błaszczykowski.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Ależ niesamowity atak obrońcy. Özil. Świetny odbiór. Jakub Błaszczykowski.
Błaszczykowski podanie do Lewandowskiego.
Robert Lewandowski.
Lewandowski biegnie. Proszę Państwa.
No i proszę, udało się odebrać.
Straci niestety piłkę. Co za kurwa łoś.
Chyba powinien przerzucić na lewą stronę. Özil. Dobra wymiana podań. Przejął piłkę we własnym polu karnym. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Brawo, piękny wolej. Kapitalnie bramkarz. Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego.
Rzut rożny dla Niemców.
Dobrze próbował, ale stracił. Jakub Błaszczykowski.
Proszę Państwa, Lewandowski! Lewandowski! Dośrodkowuje, ależ został faulowany.
Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny.
Rzut rożny dla Niemców. Przepraszam, Polski.
Komorowski! Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo, poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Czekamy na dośrodkowanie. I teraz dośrodkowanie do Roberta Lewandowskiego. Ofiarnie teraz interweniował, zablokował ten strzał. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy.
Polacy z rzutu z autu.
Zieliński.
Akcja prawą stroną boiska. Zieliński dośrodkowuje, Lewandowski główka i niestety Weidenfeller, fenomenalna interwencja.
Będzie szansa na bramkę. Lewandowski broni, ale piłka Schweinsteiger. Jakub Błaszczykowski. No długo holuje piłkę.
Akcja lewą stroną, Niemcy.
Gündogan.
Proszę Państwa, Gündogan w polu karnym Polaków. Proszę Państwa, czy będzie bramka?
Dośrodkował Özil. Zdobywają bramkę.
Özil, fenomenalna bramka główką. Piłka uderzona od poprzeczki ląduje w siatce.
Mamy powtórkę. Wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Świetny po prostu w powietrzu. Daje sobie radę z wszystkimi. Kilka centymetrów wyżej i nie byłoby tej bramki.
André Schürrle, Schürrle, Schürrle biegnie, biegnie.
I obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem.
Dośrodkowuje Glik. Fenomenalna interwencja. Lewandowski, Lewandowski przy piłce.
Sędziowie czasem przerywają takie akcje gwizdkiem.
I psują widowisko, ale tutaj mieliśmy przywilej korzyści.
Linetty, Linetty.
Piotr Zieliński. Zdecydował się na strzał.
Rybus strzela, niestety rykoszet.
Udanie zablokowali ten strzał. Mija obrońcę. Gündogan.
Niemcy atak lewą stroną boiska. Gündogan podaje nie do środka. André Schürrle, Schürrle. Ale świetna interwencja Maćka Rybusa.
Maciej Rybus.
Linetty.
Linetty, podanie do Błaszczykowskiego.
Jakub Błaszczykowski.
Błaszczykowski. Podanie do Borysiuka. Borysiuk biegnie. I niestety, ale stracił piłkę.
Świetnie się przedziera.
Świetna interwencja Łukasza Szukały. Teraz biegnie, biegnie. Zagranie do Zielińskiego.
Czy utrzyma się przy piłce?
Artur Boruc przy piłce. Podanie do Borysiuka.
Komorowski.
Komorowski.
Piotr Zieliński.
Zieliński.
Czy to wykorzysta? No strzela!
Świetna interwencja Artura Boruca.
Pierwsze 45 minut za nami.
Koniec pierwszej części spotkania.
Rezultat 1-0.
Wynik 1-0 dla Niemców. I rozpoczynamy drugą połowę spotkania.
Przed nami drugie 45 minut.
Rozpoczyna Polska.
Zobaczymy, jak zagrają biało-czerwoni. Polacy rozpoczęli.
Glik.
Piotr Zieliński.
Zieliński, Zieliński.
Jakub Błaszczykowski.
Błaszczykowski.
Piszczek.
Zagrywa do Piszczka. Piszczek. Zagrywa do Lewandowskiego.
Lewandowski.
Lewandowski
Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
fatalnie podanie Lewandowskiego. Przechwytują piłkę Niemcy. Ale świetne podanie do Götze. Götze, Götze!
Ładnie go minął.
Dobra okazja. Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
Świetna interwencja Łukasza Szukały.
Chyba było zbyt daleko, by można było go pokonać.
Artur Boruc spokojnie łapie piłkę. Podanie do Piszczka.
Linetty.
Karolinet.
Zieliński.
Zieliński. Borysiuk. Zagranie do Rybusa. Rybus biegnie prawą stroną boiska, ale stracił piłkę.
Blisko pole karne.
Świetna interwencja Kamila Glika.
Chyba będzie dośrodkowywał. Brawo, ładnie odebrał.
Błaszczykowski, świetna interwencja. I wybija na aut.
Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Za chwilę zobaczymy nową twarz na boisku.
Niemcy wznowią grę od rzutu z autu.
Zieliński. Polacy atakują.
Maciej Rybus, akcja prawą stroną boiska. Proszę Państwa, co będzie z tego? Rybus dośrodkowuje.
Cudownie dograł. Zieliński.
Zieliński strzela, ale świetna interwencja Romana Weidenfellera.
Piłka w rękach bramkarza. Jest szansa.
I fenomenalna interwencja Boruca.
Broni i grają dalej. Sami Khedira. Można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. Łukasz Piszczek. Odzyskali piłkę w środku pola.
Lewandowski, świetny odbiór.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Zieliński do Szukały.
Szukała.
Szukała na prawą stronę do Komorowskiego.
Komorowski.
Komorowski. Borysiuk zagrywa do Rybusa.
Maciej Rybus.
Rybus prawą akcją stroną boiska.
Blisko już do bramki. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. W posiadaniu piłki remisowo jak w całym spotkaniu, zgodzisz się.
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żadna z drużyn nie uzyskała przewagi.
Przy piłce Schweinsteiger. No, może teraz centrować. Dośrodkował!
Patryk Herman dośrodkowuje, ale Özil minimalnie nad poprzeczką.
Za moment wznowienie rzutu wolnego. No, spodziewałbym się raczej wprowadzenia kolejnego obrońcy, a tymczasem trener stawia na napastnika.
Będzie rzut rożny dla Niemców.
Być może nie jest minimalistą i chyba w końcu chce, żeby w tym meczu padło jeszcze więcej bramek.
Brawo, ładnie podał. Zdecydował się na strzał. Pewnie wyłapuje piłkę.
Świetna interwencja Artura Boruca. Glik. Podanie do Komorowskiego. Komorowski. Zagranie do Zielińskiego.
Zieliński. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Komorowski. Maciej Rybus. Łukasz Piszczek.
Piszczek do Błaszczykowskiego.
Niestety stracił piłkę.
Ale straci piłkę.
Akcja lewą stroną boiska. Przy piłce Niemcy. A świetna interwencja Łukasza Piszczka.
Robert Lewandowski. Mija ich niczym tyczki, co za popis umiejętności. Mają teraz okazję.
Rybus dośrodkowanie.
Brawo, piękny woj.
Strzał.
Broni, ale piłka w grze. Pospieszył się z tym wyjściem.
Zieliński, ale niestety spalony.
Spalony.
Proszę Państwa, co tu się dzieje? Ja nie wyrabiam.
Później. Sami Khedira. Mario Götze.
Özil w polu karnym strzela, ale świetna interwencja Boruca.
Strzela! Obronił, nie złapał, piłka w grze. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Łukasz Piszczek.
Piszczek, Piszczek.
Linetty.
Zagrywa do Linetty, traci piłkę.
Próbował na podanie, ale nie opanował.
Glik.
No strzela! Dobra decyzja, słabe wykonanie.
Łukasz Szukała.
Linetty.
Linetty. Borysiuk.
Maciej Rybus.
Rybus. Zagranie do Komorowskiego. Komorowski dośrodkowuje.
Zieliński! No wyszedł mocno.
Zieliński strzela, ależ minimalnie nad poprzeczką.
1-0. Tak kończy się ten mecz. Skromne zwycięstwo, ale wygrana. Przed meczem skazywano ich na porażkę. Przegrali, ale po pięknej walce.
Masz rację, można.